Ale żeby nie było, bo jak moje filmy wyglądają głupio, to zostawcie subika i lajka na pocieszenie. No i to jest ta gra, co już tutaj już macie nazwę tej gry. My Fishing Monster, tak jak mówiłem. Nie pytajcie, no długo mnie nie było na YouTubie, bo są ferie, to są ferie, to wiecie, ferie, to ferie, to trzeba wyluzować. Byłem w Warszawie, robiłem zdjęcia, byłem u kolegi. Co może będziecie go znać, to będzie dla was zagadka. Czy go będziecie znać? No ale tak ogólnie to tak. Pozdrawiam Poksio. No i tyle. <laughs> Tyle pozdrawiam. <laughs> Tylko to jest. A Poksio znam z dalekiej krainy, co to jest w takie jak w przedszkole. Z daleka kraina. Więc tutaj będzie muzyka. Tutaj no, da się zrobić znajomych, coś innego. Ja mam świecę, co mnie będą zapalać, co nie wiem, co to daje. Ale tylko to posłuchajcie, tylko. Ale tylko to posłuchajcie. Tylko muszę tu wyłączyć. A, no nie, no zacięło. Dobra, tylko to posłuchajcie. Tylko to posłuchajcie. Więc jak sami słyszycie, muzyka, Monster. Normalna muzyka. Vexix mi zapalił. Thank you. Thank you, Vexix. Thank you. To będzie film dla ciebie. Thank you. To drugi raz pozdrawiam Vexix. Ale się super trafiło. No, najlepsza rzecz na świecie. Nie, nie chcę. Dobrze, uwaga! Będzie, co go zrobiłem, tylko jeszcze musi być na 12 godzin. Widzowie, to ta gra po angielsku, więc mogę coś nie zrozumieć, więc nie będzie coś takiego, że coś źle zrobiłeś, coś takiego, tylko nie umiem aż tak zielonego. Ja mogę to powiększyć, zmniejszyć. To chcę to jak największe. Po prostu chcę to jak największe. To jest mój powód. Dobra, to jak to tu będzie, to tego zostawiamy. Weźmiemy sobie przykład takiego. Przenieść, gdzie to jest przenieść tu.
Mogę tu na górę? Możesz tu na górę? Nie możesz tu na górę. No to lipa, no to sorry, nie możesz. Chciałbym. Ale to będzie gościu taki. No może, już go wam pokazuję. Może będzie, może nie. Tak czy nie. To jest albo taki. Nie, ten to na pewno nie był. Poczekajcie. O, albo taki. Nie znam się, więc może być może by zły, ale mniejsza z tym. Mamy to. To nie jak się daje, ale warto wiedzieć. Więc jak to już znacie grę My Singing Monster, to dobra, pierwsza. Nie, Kebab Monster. Nie będę mówił jego imiona, tylko muszę mu zapalić świecę, bo taka była umowa z nim, co mieszka w Kielcach. Ale nie powiem wam, jak on się nazywa. Inna kraina, czekajcie. Maps. Tu, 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 o tu. Dobra. No i tu tylko to posłuchacie i dużo tutaj ma. Tylko poczekajcie i to posłuchacie. Więc tak ta muzyka u mojego kolegi, tak to jest. Okej, dalej. Zostawimy łapkę w górę. Właśnie, łapkę w górę i subika. Subik to jest 101. Więc mam to jedno, więc lipa. Ale ile tego zobaczycie, to tyle tego będzie. Tylko tego chciałbym nie domu. Mam. No i nie wiem czemu. Napiszcie z jakiej gry. Nawet nie mam planu z jakiej, więc moje wyjście to Roblox. Ale trzeba znaleźć jakąś grę. Potem tu nagrać i tyle. Ale mniejsza z tym. To będzie nasz nowy stworek, czyli za jutro, bo już wam mówię, jaka jest godzina. 17:40. Co się dzieje? Co się dzieje? 17:47. Więc to będzie jutro taki plus i taka cicha i tyle. Dobra, musimy z tego zrobić. No ja go chyba zrobiłem. Tak, czyli to był ten. Okej. No to teraz co? No to Pokazałam grę. Piękna gra. Przepiękna, przepiękna. Jakby to nie jest na Robloxie, bo jak ktoś by to powiedział, że to jest na Robloxie, to bym się zdziwił, ale to nie jest na Robloxie, tylko na tym. Tutaj sobie robimy żarcie. Robimy sobie żarcie. Na przykład można zrobić im pizzę za tyle, to daje im to 75 tysięcy. Więc czemu nie? Za tyle. O nie! O nie, jakby byłoby równe, to ja tam. Niech taki pieniążek sobie zostanie. Albo wiem, co zrobimy. Zrobimy im sobie ciastko. To się zmniejszy. To zrobimy im sobie to. Za 30 sekund, czemu nie? No a to już sobie zrobimy donuta, już niech ta liczba stąd sobie pójdzie. Czyli ta liczba. Ta. Jakby co, mam jeszcze inną mapę. Na przykład mam co sam, to jest chyba tutaj. To sam sobie ją zrobiłem. No, chcę moją. Nie chcę nowej, chcę moją tylko. Uwaga! Moja piosenka, sam ją zrobiłem. I tak jak po prostu wchodzicie tu, robicie tutaj, zapisujecie sobie jakąś nutkę. Robicie kolorek, jak chcecie z kimś po prostu, to wtedy to. No i macie, no i to są jego, czyli można na przykład w to same miejsce. I to wtedy będzie inaczej po prostu tak grało. O, i teraz będzie inaczej grało. No i zobaczcie, teraz oczywiście zapisz to, save. A dobra. Dobra, tutaj jeszcze mogę sobie kupić chyba powtorek tego monstera. Co to jest? Co to jest? Oczywiście kupujemy wszystko, wszystko dla kasy. Wszystko dla kasy. Za chwilę mu zrobimy nową muzyczkę. Tylko poczekajcie, bo ja tutaj muszę sobie pokupować ich. Tylko tego nie chcę. Śmigło! No to sobie może weźmy. O! Jest! Jest! Tego! Tutaj sobie postawmy. Jeszcze weźmy sobie ten, co tak główką robi swoje ręce, czyli tego, nie wiem, jak to się wymawia. Ale duży, co jest? To jest on był zawsze taki duży? Zmniejsz się. Natychmiast. Czemu jeszcze mogę go powiększyć? Chcę, żeby był mały. Jest duży. Normalnie ten jest malutki.
Weźmy jeszcze tego. I zrobimy im jakąś muzyczkę przepiękną. Więc ja tutaj będę robił muzykę. Tutaj trzeba zrobić przepiękną muzyczkę. Ty. Jest. Że tu, tutaj, tu. Ja znalazłem, że ja mogę chyba tego ściągać, czy coś takiego, bo to mi się coś takiego stało. Nie wiem, jak ja to zrobiłam. Pierwszy raz. Pierwszy raz ja to nie wiem jak, po prostu chciałem to kliknąć i tyle. Więc tutaj sobie zrobimy tak, tak, teraz przez jakieś tyle stron. Będzie tak, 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 tak. No i robimy save. Teraz robisz exit po prostu. No i teraz robisz to. No to nie ma. Dobra, to teraz tego sobie zróbmy. No to robimy sobie tylko to, żeby było. No i ja mu tutaj zrobię pierwszą scenę. Już się jestem tutaj. Tą grę nie jestem jakiś dobry. Dobrze, jak ta muzyka gra? No cudownie, nie chcę całej słuchać. Dobrze, teraz wychodź z tego. Teraz robimy tego. Dobra, dobrze, teraz będzie przepięknie. Przepięknie. Tylko teraz sobie weźmy tego i tego. Co tu się stało? Dobra. Dobrze. Graj tak. Nie musi być ładna muzyka, jakakolwiek. No to po prostu jest dla nauki. Czemu mi tego?
W ogóle go nie poznaję, ani trochę. Jeszcze tutaj tylko. Dobra, zapisz. Ta piękna muzyczka i uwaga, cały fragment. Ty, tego nie zrobiłem? Chwila, chwila, cicho, cicho, cicho. Nie, nie, tego. Tego trzeba robić. Tego trzeba zrobić. Dobrze, chcę dodać. Tego, tego, tego i tyle. Jaki on ma dźwięk? Co? Nic nie słyszę. I to mówię całą pewnością, więc walimy to gdzie? Gdziekolwiek. Uwaga! Tego w ogóle nie słychać. Chwila. Chwila, żeby była pewność. Co to jest? Co to jest? Co to jest? Co to jest? Kto to zrobił? To w ogóle nie ma sensu. Kto to zrobił? Czemu to nie ma dźwięku? Co to jest? Co to jest? Co to ma być? Co to ma w ogóle być? Co to jest? Ja wychodzę tutaj. Proszę. Chcę wyjść. Tak, thank you. Dziękuję. Dziękuję. Czemu tylko świeci? To jest dekoracja. No to jest dekoracja. Czyli tylko świeci. Super. Nie no, cudownie, nie. Super. Thank, nie, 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 nie. Co to jest? Po co on świeci? To jest jakaś dekoracja. Cudowna dekoracja. Widzowie, więc jutro się widzimy w Stumble Guys, bo dawno to nie graliśmy. Ale jako już mamy dwa update'y i nie nagraliśmy, no trzeba to nagrać. Trzeba się pośpieszyć, więc stworki wam zagrają na papa. Więc widzowie, żegnajcie. Naura.